Holms Zunbo Nadaya!
Halo, halo, dzień dobry. Holms znowu nadaje Diablo 4. Wyszedłem właśnie z tych podziemi. Pierwszych tych podziemi. Tam bosik taki był. Trzeba go było pokonać, jak modlił się i wzywał tych swoich pomocników. Wtedy go lać, bo inaczej był twardziel, nie? Zobaczymy. Skórzana tunika. Pochodzimy po tej tajdze tutaj i zobaczymy, czy jakiegoś ciekawego typa znajdziemy. Dobra, lejemy ich. Wróciłem do... Kurde. Trochę oberwałem. Wróciłem do... Wezmę ten. Podleczę się. Wróciłem do gospody i tam przytruli mi wino. I teraz cała wioska nas atakuje, bo to jacyś kultyści chaosu. Tu nam kapłan taki pomaga, nie? Próbujemy wydostać się z tej wioski. Zlodowaciała piwnica. Wejdźmy tam. Dobra, i pomału. Coś tu się na pewno kryje. Aha. Są. Dobra, najpierw łuczników. Czyżby ktoś tu czary rzucał? Nie wiem. Teraz tego. Dobra. One się przywołują. Czekajcie. Znowu pająki. A i znowu spowolnienie. Co to jest? Co to jest? Nosiciel pająków. Leczenie. A jak się go rozwali, to pająki z niego wyskakują. Ale numer. Dużo pająków. Trąba powietrzna. O. Wietrzna chata. Ciekawe, co tam jest. Chodzimy.
Is anyone here? What are you hiding back here?
O, tajne przejście. Jest ten wielki, ale najpierw czarodzieja. Teraz tego dużego. Upadły na wzorce. Wcale nie były takie silne. Co to jest? Roztrzaskany upiór drzewny. O kurna, ale leje mocno. Leczenie. Takie... Ojojoj, kurde. Zamroził mnie. Takie przemyślenia. Uciekać, uciekać.
Takie przemyślenia. Kurna, chyba nie będę gameplayu nagrywał, bo nie ma szans. Nie ma szans z tymi... O, jakieś rękawice. Nie ma szans z tymi Rock i Rojo tam nagrywają, wielcy youtuberzy to nagrywają gameplaye. Ja nie będę miał tyle czasu co oni. Także ja zrobię sobie serię taką z fabułą związaną. Leczenie i bierzemy to. Czyli będę tutaj skondensowane tylko rzeczy nagrywał i fabuła, tak? Także ci, co grają w RPG, będą mogli znaleźć tutaj skondensowaną fabułę. Dobra, robię cięcie i jak jakiś fajny potworek wyskoczy, to nagramy. Rzeźnik mnie goni. Ratunku, ratunku, rzeźnik. Kurde. Rzeźnik mnie goni. Ja pierdzielę. Nogi. Kurde, dobra. Młócę go. Oj, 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 oj. Dobra, uciekać. Nie, nie mam szans z nim. Kurde. W nogi, w nogi, w nogi, w nogi. W nogi. Dobra, pierdzielę to. Uciekać od rzeźnika. O! <clears throat> Kurde, jeszcze gorsze bagno się trafi. No, koniec, po mnie. Dobra, przebiłem się trochę. Leczenie. U, już nie ma. Już mnie prawie ma. Rzeźnik skurczybyk. Dobra, w nogi.
I have no potions.
Nie mam eliksiru. Uciekam ile się da. Tam eliksir wyskoczył. Ale nie cofam się. Nie, zabiją mnie, zabiją mnie. Kurde. Dobra. Ostatnia szarża. I to było tyle. Jakiś wielki. Dobra, lejemy go. O kurde. No lej go. O, oszołamia. Ale schodzi mu życie, dobra. Jeszcze młynka tam kręcę. Kurde, uleczmy się trochę. Załatwiony. I tu trzeba tych uwolnić z klatek.
Dobrze, i tutaj trzeba uważać.
Don't have enough fury.
Ajajajajaj. Trzeba szybko się leczyć. Kurde. Dobra, młyn i koniec. Jakieś wampiry latają, trzeba uważać tutaj. To opuszczone miasto jest. Kor Dragan. Dobra, to by było na tyle. Na razie, do zobaczenia, bajo. Hej, hej.
Cruel and cunning warlord, hitherto unchallenged.
Czarownik, czarownik, ty dać łapka w górę.
What fate awaits them in the darkness?